Leave it alone. We finished this up like an hour ago. So leave me alone. I planted it once, just assume.
Jest godzina 6:10 i właśnie dzisiaj zaczyna się drugi dzień w pracy.
A moja praca polega na tym, że musiałem przemacać setki tysięcy Amerykanów. Praca marzeń.
I tried if it feels right. This feels nice. I've been down and lost for days. Glad I found you on the way. When the days get brighter, the nights get nighter, I always feel this way. Through the hills, I hear you calling, miles and miles away.
No i jesteśmy. W tym tygodniu przeprowadziliśmy się do Connecticut i jestem właśnie po pierwszym tygodniu pracy. Zajmowałem się przeszukiwaniem ludzi oraz sprawdzaniem toreb. Event w tym tygodniu, który ochranialiśmy, nazywał się Barrett Jackson i jest to jedna z największych aukcji samochodowych na świecie. Trwało to 4 dni, a samochody były sprzedawane nawet po miliony dolarów. Było sporo zamieszania, ponieważ musieliśmy się przeprowadzić z tamtego mieszkania do tego. Na szczęście wszystko się udało, już jesteśmy cali osadzeni. Jak warunki mieszkania widzieliście sami na filmie, ale to jest właśnie takie bottom, zaraz będzie started from the bottom. I to by było na tyle. W tym tygodniu nie miałem zbyt dużo czasu, ponieważ bardzo dużo pracowałem. Mniej więcej po 14 godzin dziennie, coś w tym stylu. Do zobaczenia w przyszłym tygodniu.